Mocna przyczepa Lorries do przewozu sprzętu budowlanego. Zapraszam.
Duży wybór przyczep dostępnych od ręki z ratami zero procent. Nowim.
Zakres dopuszczalnej masy całkowitej to od, to od dwóch tysięcy siedmiuset kilogramów do trzech i pół tony. Długość to trzy metry sześćdziesiąt centymetrów, a szerokość metra siedemdziesięciu. Ona jest naprawdę wytrzymała, możemy sobie spokojnie po niej chodzić tutaj i po błotniku. Tutaj na błotniku widzimy również takie pasy antypoślizgowe, żeby na przykład przy wychodzeniu z koparki się nie poślizgnąć i nie zeskoczyć tak jak ja teraz na ziemię. Trap wzmocniony, chodźmy od razu tutaj do tyłu, go zobaczymy. Jest to ciężki, jest to mocny trap, tutaj widzimy wzmocnienia, również tutaj mamy taką belkę wzmacniającą, a jeżeli chodzi o bezpieczeństwo załadunku, to tu widzimy w środku takie uchwyty na mocowanie pasów i one są ukryte tutaj po bokach w burtach. Taki sam, a może nawet nie taki sam, ale podobny uchwyt mamy tutaj do spinania naszej łyżki, a łyżkę osadzamy na tej pokrywie, do której możemy załadować najróżniejsze gajgi, ewentualnie koło zapasowe. To już szyb-, to już wszystko o tej szybkiej prezentacji, o tej szybkiej przyczepie, w tej szybkiej prezentacji. Jeżeli jesteście taką zainteresowani, potrzebujecie takiej, jest ona dostępna w kredycie zero procent oraz w leasingu. Cześć!
Nowim. Produkcja, sprzedaż i wynajem przyczep.
Duży wybór przyczep dostępnych od ręki z ratami zero procent. Nowim.